Trochę może nas dziwić to, jak pierwsze czytanie opisuje szczegółowo te zwołania święte, te spotkania z Panem Bogiem i różne ryty, gesty, czynności, które Izraelici mieli wykonywać. Choćby to kołysanie snopków przed Panem, to troszkę dla nas brzmi dziwacznie, abstrakcyjnie, może nawet trochę śmiesznie, ale musimy pamiętać o ważnej rzeczy. Stary Testament, który faktycznie szczegółowo opisuje rozmaite dni święte i także to, co trzeba było wtedy zrobić, jakie ofiary Panu Bogu składać, to też na koniec tego czytania mamy szczegółowo podane. Ofiary spalane dla Pana, ofiara całopalna, pokarmowa, krwawa, płynna. To wszystko jest okazja do okazania posłuszeństwa Panu Bogu. O wiele łatwiej jest robić coś, co rozumiemy i akceptujemy. Wtedy bez problemu nazwiemy to dobrem. O, robię tak wiele dla Pana Boga, pomagam ludziom, robię to i tamto. Super, pięknie. Tyle tylko, że wtedy, kiedy czegoś nie rozumiemy i trudno nam to jest zaakceptować, ale wiemy, że Pan Bóg nas do tego wzywa, wtedy okazane posłuszeństwo jest czymś o wiele mocniejszym. Po drugie, te wszystkie święta, do których Izraelici byli zobowiązani, one nie są abstrakcją. Bóg nie mówi, e, to może e, na przykład w czwartki o siedemnastej róbcie to. Albo nie, dobra, o osiemnastej. Nie, nie. Za każdym razem, kiedy Pan Bóg nakazywał, że trzeba przyjść do, do kapłana, złożyć taką ofiarę, że trzeba to i to powiedzieć, tak się zachować, było to zawsze odniesienie do czegoś, co Bóg wcześniej zrobił. Była to forma pamiętania o dziełach Pana Boga. Więc te, my byśmy to nazwali liturgiczne gesty czy spotkania, po prostu były świętowaniem tego, co Bóg zrobił. I dla nas, którzy już troszkę bardziej rozumiemy poprzez ofiarę Jezusa, te, te wszystkie ofiary Starego Testamentu, jest dla nas jasne, że kiedy my celebrujemy Eucharystię, nie powtarzamy jakiegoś gestu tylko po to, żeby nie zapomnieć, ale wierzymy głęboko, że za każdym razem, kiedy celebrujemy to, co zrobił Jezus, bo za chwilę na nowo usłyszymy słowa Jego, które wypowiada: bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie, to jest moje ciało, to jest moja krew. Wierzymy, że za każdym razem, kiedy celebrujemy święte tajemnice, otrzymujemy łaskę, której Jezus udzielał, kiedy umierał, kiedy dawał swoje ciało i krew na Golgocie.
Tutaj jest Golgota. To nie jest tylko jakieś wspominanie, tak jakbyśmy siedzieli przy ognisku i wieczorem gdzieś nad jeziorem mówili: o, pamiętacie, jak pięć lat temu byliśmy gdzieś tam, o, ale to było cudownie. Nie, nie, tu kiedy wspominamy mękę Jezusa, ta sama łaska z Golgoty spływa na nas. To jest coś więcej niż jakieś spoglądanie na stare fotografie i rzewne myślenie o historii. Więc potrzeba nam wchodzenia w te, w te doświadczenia, też to, co opisuje Stary Testament, z sercem otwartym na to, co robi dla nas Pan Bóg. Tyle, że do tego potrzeba pewnej czujności, takiego bycia nastawionym na odkrywanie tego, co Bóg dla mnie zrobi. Zobaczcie, że najczęściej przychodzimy do Pana Jezusa odwrotnie, z myślą, co On dla mnie teraz może zrobić. Panie Jezu, mam problem taki, tutaj zdrowie, pieniądze, kwestie jakieś w pracy. Przychodzimy, żeby załatwić różne rzeczy i bardzo dobrze, bo Chrystus daje nam swoją łaskę, kiedy prosimy. Ale nie jest idealnie, jeśli to jest wszystko, co z Nim chcemy załatwić, nasze sprawy. Przede wszystkim przychodzimy do Niego, żeby Go uwielbiać, dziękować za to, co już dla nas zrobił. Jeśli tego nie ma, to trochę licho. No tak jakbyśmy tylko przychodzili po, po wypłatę. Dobra, mi się należy, bo to i to. Bum, biorę pieniądze i znikam. Nie, ale tak z Panem Jezusem trochę licho byłoby postępować, bo Jego serce, które jest otwarte dla nas, one, ono da wszystko, czego potrzebujemy. Nie ma problemu. Tyle tylko, że jeśli zabraknie relacji, to Jego otwarte, zranione serce pozostanie zranione po tym, kiedy, kiedy odejdziesz od Niego. Kiedy patrzę na własne serce, widzę, że brakuje w nim ciągle takiej czułości wobec Pana Jezusa, takiej, takiej troski o Jego serce. Nawet takiego prostego pytania, to brzmi oczywiście trochę śmiesznie w, w odniesieniu do, do Najwyższego Pana, ale takie proste pytanie, jak się czujesz, Panie Jezu, dzisiaj? No to jest trochę śmiesznie, no bo co on ma powiedzieć? No to nie wiem, boli mnie głowa, powie Pan Jezus, albo nie wiem, no jestem zasapany, bo, bo wszedłem na siódme piętro nieba. Ale chodzi o to, że, że ja myślę o Nim, chcę, chcę faktycznie, żeby moje serce troszczyło się o Niego, żeby było przy Nim. I nie chcę być jak ci mieszkańcy tego miasta, gdzie Jezus się wychował, Nazaretu, gdzie, gdzie głosi słowo i ludzie są poruszeni.
Ale w gruncie rzeczy go nie przyjmują, bo nie rozumieją tego, co się dzieje. Mówią, skąd u niego taka mądrość? Przecież to jest syn stolarza. Co my go znamy? To jest taki zwykły chłopak. Skąd on ma, że tak nagle gada, teraz takie piękne rzeczy? Nie wiem, jak to tak dziwnie takie. Jeśli czegoś nie rozumiem, jakby nie kontroluję, to nie akceptuję tego i nie chcę tego robić. Panie, mogę nie rozumieć tego, co ze mną robisz. Nie rozumiem wielu rzeczy w moim życiu i nie zgadzam się, prawdę mówiąc, z Twoim działaniem we mnie. Są sytuacje, których nie umiem przyjąć, ale ze względu na to, kim jesteś, ze względu na to, co już dla mnie zrobiłeś, a widzę wyraźnie, ile łaski do tej pory otrzymałem, z tego powodu chcę przyjmować to, co dzieje się dzisiaj. Nie rozumiem, nie akceptuję, ale chcę przyjmować ze względu na to, kim Ty jesteś dla mnie, że otworzyłeś dla mnie swoje serce, że umarłeś na Golgocie i zmartwychwstałeś, wróciłeś po mnie. Z tego powodu, Panie, chcę to, co trudne dla mnie dzisiaj, przyjmować. I wierzę głęboko, że Twoja łaska też pokryje te moje braki, te, te moje niedowierzania, moje wątpliwości. Myślę sobie, że kiedy przychodzą różne wątpliwości, tak jak mieli je mieszkańcy dzisiaj Nazaretu, to nie jest tragedia. Wątpliwości, pytania są czymś naturalnym. Problem jest, co my z nimi robimy. Jeśli zostawisz swoje wątpliwości, jakieś zwątpienia samymi sobie, one będą rosły. I prędzej czy później odciągną cię od Jezusa. Jeśli będziesz te swoje wątpliwości rozważać tylko po ludzku, zastanawiać się, jakby dyskutować z nimi, one cię oszukają. Sprzedadzą ci swoje kłamstwa. Także prawdopodobnie twoja ufność wobec Jezusa będzie maleć. Ale jeśli pojawią się wątpliwości, zwątpienia i przyjdziesz z nimi do Jezusa i powiesz otwarcie: Panie, nie umiem Ci ufać w tej sytuacji. Bardzo się boję, nie wiem, co zrobić i chyba po ludzku chcę działać. Chcę, nie wiem, bronić się po ludzku albo, nie wiem, chcę, chcę uderzyć w tego człowieka, bo, bo chcę zmienić tę sytuację, ale mówię Tobie o tym. Pomóż mi. To zupełnie jest co innego. To wtedy nasze zwątpienia nie mają władzy nad nami. Przychodzi łaska. Ale inaczej niż mieszkańcy Nazaretu musimy po prostu przychodzić do Jezusa i korzystać z tego, że Jego otwarte serce jest dla nas cały czas otwarte. Daj nam, Panie, tę odwagę, te, to trwanie przy Tobie tak, abyśmy mogli odkrywać, że Twoje serce zawsze jest dla nas otwarte i pełne łaski. Niech Pan obdarzy Was pokojem.